Będę patrzeć pod wodą i nie przeczytałem. No dosłownie. Ej, jak klikniesz znowu dwa razy, to ci się włącza normalnie. Widziałeś to? Ej, w tych chaparzach to nawet z mocą światło inaczej wydaje. Jak są haszcze, włączamy mocniejsze. W ten sposób. O to Nie rozpięło mi się. Gdzie jest moja koszulka? Ratunku. Ratunku. No nie, nie rozpinaj mi się. O nie! Zimno. No nie, chcę się zapiąć. No nie. Mama, nie, nie, nie. A gdzie? Tata, umiesz powiedzieć, co ja odwalam?
Nie chcę właśnie, to nagrywam.
Nie! Puściłeś od środka, ciągnij do samego początku. Spokojnie wejść na trzeci konar bez żadnego ukrywania się, bo pani Rachlińska.
Raz, raz, raz. Próba mikrofonu. <laughs> Kuchenka zapalona. <clears throat> Robimy sobie obiado śniadanie, bo wczoraj kolacji nie mieliśmy już siły zrobić. Obiado kolacji. Doszliśmy późno, przed dwudziestą drugą. Rozbiliśmy wszystko i padliśmy. Szliśmy całą noc po ciemku, teraz ładujemy latarki z powrotem, żeby na dzisiaj były. Dzisiaj przed nami szesnaście kilometrów, czyli dużo więcej. Chcemy zrobić taką pętlę przez Góry Izerskie, zwiedzić dwa schroniska. Co jeszcze, Artur?
Mm.
<laughs> No i trzy dni spędzimy tutaj. Piątek, sobotę, niedzielę. Jesteśmy w pięknym miejscu. Niestety jest super mgła i kompletnie nie ma widoków, więc nawet nie będziemy się silić na to, żeby wam coś pokazać. Po, poleżeli dosyć długo, czytaliśmy lekturę szkolną <laughs> rano. No i teraz już mniej więcej spakowani zabieramy się za jedzenie i ruszamy w drogę.
Ostry wzrokowo twoja mama.
Koniec, tej nie złapałem. Naprawdę. Tu to się nazywa skałka.
Ostrość ustawiona.
Ja wyglądam strasznie, a ty dobrze.
No poczekaj, bo ja wyglądam strasznie. Dobrze. O kurde, o kurde. To jeszcze tam jedną kropkę zdjęcia.
Trzeba iść tędy. Trochę więcej będziemy mieli.
Pan... Pana...
To jest ciekawe rozwiązanie. Stary plecak ze stelażem przerobiony na śmietnik.
Mija tam z górami.
Dzikie tłumy ludzi.
Żart.
Opuszczamy chatkę górzystów. Patrzcie. Nie udało nam się dostać. Nawet nie weszliśmy do budynku. Zrobiliśmy sobie gulasz. Był taki moment na sam koniec. Mówię, kurczę, chyba kolejka cała zniknęła. Zerknęliśmy do środka, się okazało, że przerwa obiadowa, obsługa <laughs> musi odpocząć, bo nie daje rady. Więc nic, zupełnie, nawet wody się nie dało dostać. Umyliśmy ręce w toalecie. Arturowi się chyba nudzi. Idziemy do kolejnego schroniska, do schroniska Orle. On ma zdecydowanie za dużo siły. Stacja Orle.
Tablica to kompletnie inna rzecz.
Idziemy spróbować się dostać do jedzenia.
Ale misja jest taka sama.
Co, Artur, dobry żurek? Głodny byłeś?
Weź to podnieść.
Wyruszamy o zmierzchu.
Musisz podjasnąć.
Idziemy spać, Artur?
Musimy.
Artur, nie chrap.
No to chodzi.
Idziemy spać, zmęczeni jesteśmy strasznie.
Bo mnie tak przypadkowo nagle wleciało <laughs> śmicia takiego. O nie! Co tutaj się dzieje?
Artur czyta lekturę. Jest po siódmej rano. Mgła wszędzie. Rozbiliśmy się blisko drogi, po prostu zeszliśmy ze szlaku i, i położyliśmy się tam, gdzie było kawałek płaskiego. siedemnaście kilometrów wczoraj przeszliśmy. Eee, także spory kawałek, czujemy w nogach. Dzisiaj mamy... Plan, plan był troszeczkę inny, bo chcieliśmy zejść do stacji kolejowej, ale jak popatrzyłem na mapy, to się okazało, że jeśli zejdziemy do Jakuszyc i przejedziemy sobie jeden przystanek pociągiem do samochodu, to to jest dokładnie taki sam <laughs> dystans do przejścia, jak po prostu po górach yy, yy, przejście bezpośrednio do samochodu. Bo do Jakuszyc trzeba zejść, to jest sześć i pół kilometra, a potem ze Szklarskiej Poręby musimy podejść do, do góry w stronę Wysokiego Kamienia, gdzie mamy na parkingu samochód. I to jest, to jest dwa, ze dwa kilometry. A tutaj mamy około dziesięć kilometrów i to w zasadzie po płaskim, bo już jesteśmy wysoko. Także i na koniec tylko zejście. Także chyba wybierzemy opcję jednak wędrówki bezpośrednio do auta. Będzie wygodnie. Dzisiaj się pakujemy, zrobimy sobie jedzonko. No i w drogę. Taki weekend. Poranna mgła. Oczywiście nic nie widać. Nie ma widoków. Ale wczoraj koło jedenastej, dwunastej, tak mówiliśmy, że widoków nie będzie, to jednak jak zrobiliśmy jedzenie, wyszło nagle słońce. Tak nagle, zupełnie nagle. I, i jednak było ładnie i fajnie. No ale wczoraj też późno ruszyliśmy, bo około dwunastej. Dzisiaj chcemy ruszyć trochę wcześniej.
To niech siebie nagraj, ksera. Ty byś zarabiał dosłownie na tym kucharz, nie?
Smakuje ci, bo głodny jesteś.
To
Mhm. Woda na herbatę się robi.
No.
Ledwo na drogę wyszliśmy już ludzie. Mnóstwo ludzi. Naprawdę nie spodziewałem się, że aż tyle ludzi będzie.
Widzisz, co jest z boku?
No tak.
Mocniejsza latarka.
Musimy sprawdzić na mapach. Wleźliśmy do budynku, prawdopodobnie stary budynek kopalni, która się tu zajmuje. Artur, poświeć tu po pokojach. Wygląda na to, że mógł być to skład materiałów wybuchowych dla kopalni. Budynek jest cały otoczony wałami z każdej strony. Tutaj stara meta, koce spleśniałe, but, butelki po piwie, nasi tu byli.
Właśnie.
A tak to pusto, zupełnie pusto. Nic tu nie ma już.
Butelki, nie, butelki po tym puszki w ogóle. Co tam jeszcze? Co tam jeszcze?
Pusto.
Jakby tam wejść do tej wentylacji.
Zobaczcie, to jest wejście główne.
Jakby tam wejść do tej...
Wejście główne i wał, potężny wał od razu przy wejściu głównym. Olbrzymia futryna wzmacniana. No, wygląda jak konkretny budynek bardzo. O, i to jest wał, który jest murowany na dodatek. I cały budynek jest dookoła za takimi wałami. Przejście zygzakiem. Bardzo ciekawa rzecz.
Nie. Nie, to jest chyba to stoi.
I tu wyjście.
Ja, ale...
Tam płoty, cieciówka, budynek.
Ej, ostro, ostro. Ej, moc taki podchylony i tam był jakiś pokój, nie?
Tu wejście. Nie, to już nie ma co się pchać. Artur, tam jakieś głębsze.
No, ale tam mogło coś być rzeczywiście.
Ciężko film nakręcić, bo turyści łażą w tej weftę. Mnóstwo ludzi jest ten weekend. Mnóstwo. Mam nadzieję, że kolejki nie będzie po picie na wysokim kamieniu. Śmieci.
To chyba fajne jest.
Zerknęliśmy sobie, zerknęliśmy na mapy, co to za budynki były. Yy, I na mapie jest to oznaczone jako stary bunkier. Ale mi się nie wydaje, że to jest stary bunkier. A jeszcze zdjęcia są pomieszane z jakimś czeskim bunkrem, faktycznie bunkrem. Yy, wygląda to jednak jak jakiś budynek pokopalniany. Szczególnie, że jest ogrodzony płotem typowo kopalnianym, kolczastym. Yy, no nie wiem. Może ktoś z was wie dokładnie, jaka jest historia tego budynku. Jest w stanie podpowiedzieć. Także zapraszam do skomentowania. Z chęcią się dowiem, co minęliśmy właśnie. Już niedaleko. Tam.
To my tyle. To są normalnie schody zaraz. I to schronisko jest na tym wysokim kamieniu?
Przed nami Wysoki Kamień. Tak. Góra, która się nazywa Wysoki Kamień, jest schronisko. Wysoki Kamień.
Mm.
Minęli nas właśnie harcerze, z którymi wczoraj trochę szliśmy. Oni spadli w stacji Orle, a my za stacją Orle. Dwa kilometry w krzakach.
No właśnie.
Wygląda na to, że wieża jest czynna.
Ile paneli słonecznych, naprawdę.
Duży wiatr. Myślałem, że drona może się uda umieścić, ale się nie uda. Widoczek też tylko z jednej strony, bo mgła.
Wiedziałam, że schody są w.
Wieża płatna, dziesięć złotych dorośli, pięć złotych dzieci. Co, Artur? Czas na krótkie podsumowanie. Będzie cała trasa ze trzydzieści trzy kilometry. Piątek cały po ciemku, z latarkami. Sobota siedemnaście kilometrów. Eee, mnóstwo ludzi na szlaku, mnóstwo, piękna pogoda. Myślę, że to jest taki ostatni weekend, kiedy jest tak ciepło, przyjemnie. No i my już schodzimy, schodzimy z Wysokiego Kamienia. Niestety gotówka nam się skończyła, tam nie można płacić kartą. I no już słychać Szklarską Porębę. Dzisiaj widoków bardzo mało, bo od rana mgła potężna. Także ciężko było cokolwiek ładnego pokazać, ale mam nadzieję, że się udało. No i tak, koniec weekendu. Zapraszamy następnym razem na kolejny biwak.
Gdzie ustawiasz to jest też.
I co, Artur? Koniec?
No.
Chyba koniec.
Koniec.
Ostatni punkt programu, ławeczka z żukami.